Witam Cię na kanale Topowe Ciekawostki.
Dzisiaj odcinek o pięciu najszybszych autach świata.
Oto pięć najszybszych samochodów produkowanych seryjnie na świecie, które zapierają dech w piersiach i oferują niezapomniane doznania podczas jazdy.
Numer pięć. Rimac Nevera to elektryczny supersamochód, który wykorzystuje cztery silniki elektryczne o łącznej mocy tysiąc dziewięćset czternastu koni mechanicznych. Ten samochód może osiągnąć prędkość maksymalną czterysta dwanaście kilometrów na godzinę i przyspieszyć od zera do setki w zaledwie jednej i osiemdziesięciu pięciu setnych sekundy, co czyni go jednym z najszybszych na świecie. Dodatkowo, ten samochód oferuje również imponujący zasięg na jednym ładowaniu do pięciuset czterdziestu siedmiu kilometrów. Numer cztery. Bugatti Veyron Super Sport to samochód, który w przeszłości był królem prędkości na drogach. Ten supersamochód osiąga prędkość maksymalną czterysta trzydzieści jeden kilometrów na godzinę i przyspieszenie od zera do setki w dwóch i pięciu dziesiątych sekundy. Zasilany przez potężny ośmiolitrowy silnik W szesnaście, Veyron Super Sport to jedno z najbardziej pożądanych aut na świecie. Numer trzy.
Hennessey Venom F pięć to kolejna maszyna, która oferuje imponujące osiągi. Zasilany przez sześć i sześć dziesiątych litrowy silnik V osiem, Venom F pięć może osiągnąć prędkość maksymalną czterysta osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę i przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę w dwóch i sześciu dziesiątych sekundy. Ten supersamochód oferuje również niezwykle aerodynamiczny kształt, który przyczynia się do jego niesamowitej prędkości.
Numer dwa.
Bugatti Chiron Super Sport trzysta plus to niekwestionowany król najszybszych samochodów produkowanych seryjnie na świecie. Ten supersamochód osiąga prędkość maksymalną czterysta osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę i przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę zaledwie dwóch i czterech dziesiątych sekundy. Zasilany przez potężny ośmiolitrowy silnik W szesnaście o mocy tysiąca pięciuset siedemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych, Chiron Super Sport trzysta plus oferuje nie tylko oszałamiającą prędkość, ale również niesamowity komfort i luksusowy wygląd.
Numer jeden.
Koenigsegg Jesko Absolut jest to kolejny supersamochód, który zasługuje na uwagę. Ten samochód osiąga prędkość maksymalną pięćset trzydzieści jeden kilometrów na godzinę, co czyni go najszybszym samochodem w historii marki. Zasilany przez pięciolitrowy silnik V osiem, Jesko Absolut może przyspieszyć od zera do stu kilometrów na godzinę w dwóch i pięciu dziesiątych sekundy. Ten wyjątkowy samochód oferuje nie tylko niesamowitą prędkość, ale również innowacyjne rozwiązania technologiczne i estetykę.
Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subę na kanale. Zapraszam też do obejrzenia innych naszych filmów.